Szczęść Boże, rodacy, i ratuj się kto może, kiedy podżegacze wojenni z prawej i lewej strony Wysokiej Izby nie wahają się brać was na zakładników cudzej racji stanu, obcego interesu, mówiąc także i dziś, także przed chwilą z tej mównicy o perspektywie uczynienia Polski stroną wojującą już de iure, a nie tylko de facto, jak to czynicie w ostatnich latach. Czy to jest oficjalna doktryna wojenna, zasłanianie się cywilami, dziećmi, kobietami niepełnosprawnymi, o których wspominała pani poseł z lewicy, z lewej? Czy to są plany Rzeczypospolitej Polskiej, żeby, jak to ujął amerykański doradca obserwujący manewry Anakonda w roku dwa tysiące szesnastym, e, cytuję z pamięci, e, no pięknie, pięknie, w ruinach Torunia będziecie mogli się bronić jeszcze ładnych parę tygodni.
Bardzo dziękuję.
Więc pytanie mam o plany rozśrodkowania ludności, ze szczególnym uwzględnieniem miasta Torunia, miasta Rzeszowa,
Dziękuję bardzo, panie pośle.
to mój okręg. Czy my w ogóle mamy plany rozśrodkowania ludności? I na przykładzie Torunia, Rzeszowa i miasta stołecznego Warszawy proszę mi powiedzieć, jakimi środkami i w jakim czasie jesteśmy w stanie zapobiec powtórce Powstania Warszawskiego.
Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.
Zapraszam pana posła Marcina Ociepę, Prawo i Sprawiedliwość.